Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj przejadę się na stację szybkiego ładowania ORLEN. Przetestuję szybką ładowarkę. Zwykle bardzo rzadko ładuję się na szybkich ładowarkach. Nie mam takiej potrzeby, ponieważ ładuję się w domu. Na szybkich ładowarkach ładowałem się podczas mojego wakacyjnego wyjazdu, gdzie zrobiłem tym samochodem elektrycznym Citroenem C zero prawie tysiąc dwieście kilometrów. Byłem w Pradze czeskiej. Relacja z tego jest, oczywiście jest na kanale. Podczas ładowania zwykle korzystałem z sieci Greenway lub za granicą w roamingu sieci Greenway. Bardzo sporadycznie zdarzało mi się korzystać z usług ładowarek ORLEN. Podczas tego roku, podczas wakacji w ogóle nie korzystałem z ładowarek ORLEN. Generalnie ładowarki ORLEN mają dosyć kiepskie opinie w internecie. Wszyscy po nich jadą, że jest beznadziejna aplikacja, która zwykle nie działa, że jest słaba pomoc techniczna i generalnie nie można na te ładowarki liczyć. No, z tego powodu też raczej staram się ich unikać. Ale dzisiaj, ponieważ mam taką ładowarkę w miarę po drodze, podjadę na nią, spróbuję ją uruchomić, zobaczę, jak się będzie ładowało. Czy aplikacja po aktualizacji zadziała, czy nie będzie kłopotu z wystartowaniem ładowania. Pojadę, sprawdzę, zobaczę. Stacja ładowania ORLEN przy ulicy Obywatelskiej sto osiemdziesiąt jeden B. O, jaka kolejka do paliwa. A my sobie tą kolejkę ominiemy. O, spora kolejka. I podjedziemy, a ładowarka pusta. Super. Zobaczymy. Podjeżdżam pod ładowarkę i działamy. No dobra, otworzymy sobie klapkę.
Podłączymy CHAdeMO. Ładowarka wygląda okazale. Próbujemy ją uruchomić. Otworzę aplikację. No dobra. Wszystkie złącza dostępne. No to wybieramy CHAdeMO. I ładowarka już ruszyła. Bez żadnego problemu. Słychać wentylatory. Dość wolno się odświeża. Samochód ładuje się już jakiś czas, a aplikacja jeszcze nie pokazuje mocy. Musimy chwilę poczekać. No, pokazała moc. dwadzieścia jeden i cztery dziesiąte kilowata. Moc jest tak mała, dlatego że samochód ma baterię naładowaną w sześćdziesięciu dwóch procentach, dlatego on już większej mocy przy takim poziomie naładowania nie przyjmie. No ale ładuje bez żadnego problemu. Włączę sobie jeszcze aplikację C A N I O N. Zobaczymy, co pokaże samochód. No, moc już spada. Już jest szesnaście kilowatów w tej chwili. Temperatura baterii dziewiętnaście stopni. Naładowanie S O C sześćdziesiąt cztery i pół procent. Aktualna moc piętnaście kilowatów. Ładuje. Stan baterii sześćdziesiąt osiem procent. Moc spadła do dwunastu i trzech dziesiątych kilowata. No dobra. Widać, że wszystko działa. To może teraz dla odmiany spróbuję, jak ruszy ładowanie prądem przemiennym z A C. Zatrzymuję ładowanie D C.
O, wyskoczył jakiś błąd przez chwilę, ale sesja została zatrzymana. Ok. O, mamy ciekawą sytuację. <laughs> Sesja została zakończona. Pokazuje, że czas ładowania pięć minut pięćdziesiąt sekund. Pobrana energia jeden i sześć dziesiątych kilowatogodziny. A ładowarka dalej ładuje. Dobra, jeszcze raz odpalam aplikację. Po raz trzeci. Niby jestem zalogowany, mogę zobaczyć poprzednie ładowania. No widać, ładowanie było pięć minut pięćdziesiąt sekund. jeden i sześć kilowatogodziny naładowane. Ale nie ma opcji podejrzenia bieżącej sesji, ponieważ według aplikacji ja się w ogóle nie ładuję. Złącze jest zajęte, ale ja się nie ładuję. To ciekawe, kto się ładuje. Ja się pytam, kto się ładuje, jak nie ja. Ciekawe. Ciekawe, jak ORLEN rozliczy mi tą sesję. Podsumował, policzył, a teraz co? A ten prąd będzie gratis, czy wyślą mi drugie podsumowanie? Zobaczymy. Ciekawe. Na razie nie będę przerywał wyłącznikiem awaryjnym, ponieważ samochód sam rozłączy ładowanie po osiągnięciu osiemdziesięciu procent, a to będzie już niedługo. Zatem czekamy. No i poziom naładowania osiągnął osiemdziesiąt procent. Moc jeszcze sześć kilowatów, ale zaraz pewnie samochód zakończy sesję z ładowarką. Czekam jeszcze chwileczkę. O, i sesja została zakończona. No dobra, wyłączam tą aplikację.
O, przyszło podsumowanie. cztery sześćdziesiąt dziewięć za sesję ładowania. Wygląda na to, że cała energia została zsumowana jako jedna sesja. Podsumowanie przyszło dwa przecinek osiem kilowatogodziny za cztery sześćdziesiąt dziewięć, czyli cały prąd zsumował. Czyli poza tym, że się aplikacja zawiesiła i nie można było rozłączyć ładowania, prąd płynął i został jakoś rozliczony na koniec sesji, którą musiał przerwać samochód, bo z, z poziomu aplikacji tego się nie udało zrobić. I sprawdzę jeszcze ładowanie prądem przemiennym A C. Dobra, klapka otwarta, klapka z drugiej strony samochodu. Muszę sobie włączyć moją przejściówkę. Przejściówka z typu dwa na typ jeden. OK. Teraz możemy podłączyć przewód A C i zobaczymy, czy ładowanie ruszy, czy uda się podładować samochód i wyłączyć, rozłączyć ładowanie, czy znowu będą problemy z aplikacją. Przewód podłączony. O, aplikacja zadziałała, ładowanie ruszyło. Teraz aplikacja próbuje się odświeżyć. Oczywiście trwa to jakiś czas. No i już pokazuje moc trzy kilowatogodziny. Całe trzy kilowatogodziny. Samochód nie jest w stanie pobierać więcej energii. Takie ograniczenie ma ładowarka pokładowa. Zwróćcie jeszcze uwagę, że samochód pobiera z ładowarki trzy kilowatogodziny, ale bateria ładuje się mocą dwa i cztery dziesiąte kilowata. Czyli wygląda na to, że sześćset watów to są straty. To jest energia, która jest tracona w ładowarce pokładowej, marnowana na generowanie ciepła właśnie w ładowarce pokładowej, generowanie ciepła w baterii trakcyjnej. No niestety przy ładowaniu A C straty muszą być i to dość znaczne.
Teraz pokazuję dwa i pół kilowata mocy, które trafia do baterii, czyli pół kilowata. Za pół kilowata płacimy i niestety mamy tylko z tego podgrzaną baterię. Energii w akumulatorze mam ponad osiemdziesiąt procent. Mogę spróbować rozłączyć sesję ładowania. Tym razem sesja została zatrzymana bez problemu. Aplikacja się nie wysypała i wszystko zadziałało. Czyli wygląda tak, że ta aplikacja rzeczywiście nie jest doskonała. Często wyskakują różne problemy na te ładowarki sieci ORLEN. Nie można niestety liczyć w stu procentach. Nie ma tutaj możliwości, nie ma tutaj możliwości płacenia kartą, ani nawet uruchomienia ładowania i zatrzymania kartą R F I D, jak na przykład w sieciach, w sieci Greenway. To jest duży minus Orlenu, moim zdaniem. No, czas już pożegnać naszą ładowarkę. Ruszam w drogę do domu. No, mam mieszane uczucia, niestety. Rzeczywiście aplikacja chyba jest najsłabszym ogniwem tej ładowarki, tej sieci ładowarek, ponieważ to ona jest najbardziej zawodna. Generalnie ładowarki fajne, szkoda, że nie można płacić kartą, albo chociaż mieć kartę R F I D, kartę dostępu. Byłoby to dużo wygodniejsze, pewnie i pewniejsze w użyciu. A ja Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!